Szczęść Boże. Witam Was bardzo serdecznie w ten wtorkowy poranek, w pierwszej po wakacjach Kromce Słowa. Posłuchajmy słów dzisiejszej Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus udał się do Kafarnaum, miasta w Galilei, tam nauczał w szabat. Zdumiewali się jego nauką, gdyż słowo Jezusa było pełne mocy. A był w synagodze człowiek, który miał w sobie ducha nieczystego. Zaczął on krzyczeć w niebogłosy: Och, czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić? Wiem, kto jesteś, święty Boga. Lecz Jezus rozkazał mu surowo: milcz i wyjdź z niego. Wtedy zły duch rzucił go na środek i wyszedł z niego, nie wyrządzając mu żadnej szkody. Wprawiło to wszystkich w zdumienie i mówili między sobą: cóż to za słowo, że z władzą i mocą rozkazuje nawet duchom nieczystym i wychodzą. I wieść o nim rozchodziła się wszędzie po okolicy. Spotykamy dzisiaj Jezusa w Kafarnaum, w miejscu, gdzie jest dom Piotra. Jest ten, na którym Jezus budował swój kościół. Jezus jest w synagodze, czyta, naucza i wyjaśnia słowo. I to słowo ma ogromną moc. I w tej synagodze znajduje się człowiek, który ma w sobie ducha nieczystego, który krzyczy w niebogłosy do Jezusa. I co robi Jezus? Każe mu milczeć i wypędza z niego tego złego ducha. Co dzisiaj Pan Bóg chce mi powiedzieć przez to słowo? Człowieku, to jest czysta korzyść dla ciebie. Gdy Bóg wyzwala cię z twoich wad i daje ci nowe życie. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.